Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. A na dziś przygotowałam 8 zdrapek za 5 zł. Mam Green Money, 10 razy kasa, neonowe 7, tutaj srebro złoto, już dawno nie drapałam, walizka pieniędzy, ekstra pensja, rajska kasa i pieniędzy jak lodu. Wkład 40 zł i od tej może pieniędzy jak lodu sobie zaczniemy. Z numerem mam 41 i wygrywające liczby to 31, 39, 27 oraz 45. Możemy też znaleźć diament. Mam 21, 18, 19, 35 i 30, 34, nie ma, 13, 17, 16 i 33. No niestety, pierwsza przegrana. No to zróbmy sobie walizkę z numerem 7. Wygrywające liczby 32, 18, 49 i 21 albo walizka. Mam 36, 43, 58, 24, 37, 39, 55, 28, 19 i 56. No walizka też przegrana. US. Może rajska kasa numer 48. Palma albo plik nam potrzebny. Chmury. Jest plik. No to fajnie. A pod plikiem piątka mnożymy razy 2, także jest dyszka. Ekstra pensja numer 31. Troszkę przybliżę. No i tak 16, 6, 19, 15. Takie liczby. A ja mam 13. No napis 17, 14, 7, 18, 33, 8, 27 i 2. Też nic nie dało.
Srebro, złoto numer 38. I tu wygrywające liczby 8, 2, 3 oraz 28 albo worek. A u mnie 4, 16, 9, 6, 30, 35, 34, 7, 1 i 32. No wszystko blisko, ale nie ma nic. Neonowe 7 z numerem 19. No, zdrapki się kończą. Wygranych nie widać. I co tutaj? Szukamy siódemki albo gwiazdy. 2, 6, 3, 5, 4, 9, 9, 8. Jest siódemka. No to fajnie. Coś tu fajnego. Czy 5? No 5. No dobra. Piąteczka zwrotu. Green Money z numerem 20. 19, 31, 11 i 18 to są liczby wygrywające albo worek. A u mnie 7, 20, 29, 33 oraz 3, 13, 6, 24, 9, 16, 2, 26, 14, 30 i 21. Nie ma. No dobra, ostatnia zdrapka, 10 razy kasa z numerem 37. Szukamy tutaj wygrywających liczb 36, 2, 27 i 40. Albo mnożników 5 razy i 10 razy. 16, 21, 37, 22, 23, 38, 4, 26, 2, tu wygrana i 13 i dwójeczka daje piątaka.
I tak z całych tych wydrapanych 40 zł te są tutaj przegrane, a ja mam dyszkę w rajskiej kasie i po piątce w neonowej i 10 razy kasa, także 20 zł się zwróciło na 40. <clears throat> No i znowu połowa. Jakiś tam minus nadal, ale myślę, że bawimy się dalej. Pa!